Dzień dobry, witamy Państwa z rynku hurtowego w Broniszach jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest słonecznie, ciepło, co z jednej strony y, oczywiście nas cieszy, ale z drugiej strony na jabłka wyjęte z, kon-, z komór z kontrolowaną atmosferą, no niestety dobrze nie wpływa. Sadownicy tutaj prze-, spacerując po rynku widzę, jak e, przykrywają jabłka różnymi tam, e, prawda, rzeczami, żeby e, ochronić je przed działaniem promieni słonecznych. E, jak pisaliśmy wielokrotnie na portalu S A dwadzieścia cztery, mm, handel na rynkach hurtowych i na Broniszach, i na innych rynkach w kraju niestety do płynnych nie należy. Na Państwa ekranach jabłka producenta z gminy Sadkowice, dobrej jakości szampion. Sam e, producent chwali się, że zawsze szykuje jabłka góra-dół, ale też je odpowiednio je ceni. E, taki szampion w tej chwili przy sprzedaży na przysłowiowe klatki trzydzieści złotych za skrzynkę można, można wziąć. Tak samo jest w przypadku Ligola. Nieco stracił w ostatnich tygodniach, natomiast Red Jonaprince dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem złotych za takiej jakości jabłka. E, mamy też drobniejszego szampiona Idareta od dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych i e, na końcu odmiana Golden Delicious dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem złotych realnie. No niestety kolejny producent e, podpisuje się pod słowami, że ostatnie dni, jeśli chodzi o dni i tygodnie, jeśli chodzi o handel jabłkami, no niestety do dobrych nie należą. Pierwszym, pierwszą zmienną w tym handlu niestety jest mała ilość kupujących, przede wszystkim tych kupujących z dalszych rejonów Polski, przede wszystkim ze wschodu, z Mazur, z Podlasia i tak dalej. No i tych, tych kupców, którzy kupują, prawda, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści skrzynek jabłek i w efekcie tego towaru by z rynku najwięcej, najszybciej ubywało. Odmiana Empire, najbardziej niegdyś poszukiwana na tym rynku i na wielu innych, e, niestety w ostatnich tygodniach mocno staniała, bardzo znacznie. W tej chwili producent mi opowiada, że trzydzieści pięć złotych za taki, taki sort, taką jakość Empire'a, e, to jest przy handlu na tak zwane klatki trzydzieści trzydzieści dwa złote do hurtu przy większych ilościach. Niestety zainteresowanie znacznie spadło. Jak komentuję, jeszcze kilka miesięcy temu czterdzieści pięć złotych, czterdzieści czterdzieści pięć złotych za skrzynkę, czyli trzy złote w hurcie, to był bardzo, bardzo płynna sprzedaż tej odmiany i handlowało się fajnie. Teraz niestety jest dodatkowo ciepło, co nie sprzyja ogólnej jakości jabłek na rynku. I dodatkowo piękna Eliza, Oczywiście skontrolowanej atmosfery. dwadzieścia pięć złotych ceni taką skrzynkę. dwadzieścia trzy złote sprzedał do hurtu, czterdzieści skrzynek, takie są realne stawki. Kolejny sprzedawca, kolejne popularne odmiany, Red Jonaprince, naprawdę dobra jakość jak na połowę maja, Ligol, Red Jonaprince i Jonagored. Wszystkie te odmiany od dwudziestu dwóch do, przez dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech złotych realnie, w zależności wiadomo od ilości. W takich cenach w tej chwili się sprzedają te odmiany. No niestety zainteresowanie, jak mówią kupujący zgodnie, jednym głosem jest małe, popyt jest mały i kupujących również na rynku jest obecnie niewielu. Alwa w tej chwili ceniona przez producenta dwadzieścia osiem złotych za skrzynkę, ale transakcje są zawierane również za dwadzieścia pięć i dwadzieścia trzy złote w zależności od klienta i popytu. Sadownik, który sprzedaje tego szampiona, w tej chwili taką, takiego przysłowiowego średniaka sprzedaje po dwadzieścia pięć złotych. Od jakiegoś czasu szampion jest odmianą, którą można sprzedać powiedzmy najszybciej, ta sprzedaż jest najbardziej płynna i zainteresowanie nim widocznie wzrosło. To jest jabłko, tak jak powiedziałem, jak mówi producent, średniak, natomiast jabłka grubsze, wyższej jakości sprzedał po trzydzieści złotych za skrzynkę, czyli dwa złote za kilogram. Importowana konferencja z krajów Beneluxu, osiemdziesiąt złotych za skrzynkę, czyli cztery złote za kilogram. W tej chwili taki najgrubszy sort. I Red Boskop również z Holandii, czterdzieści pięć złotych za skrzynkę, trzy złote za kilogram. Chociaż w środku maja trudno spotkać gruszkę polską, tutaj mamy właśnie konferencję polskiej produkcji. sześćdziesiąt złotych za skrzynkę, taka jest cena w tej chwili. Jest no może nieco drobniejsza od importowanej, ale bardzo twarda, bardzo dobrej jakości. Sprzedający wczoraj otworzył komorę. No i tak to się w tej chwili, tak to w tej chwili wygląda. No i z tego, co po, po placu przeszedłem, co dopytałem, co sprawdziłem, no w tej chwili jest to jedyna polska konferencja na rynku w Broniszach.